Święto teatru w wyjątkowej oprawie. Znamy laureatów czterdziestej szóstej edycji Złotych Masek, nagród teatralnych województwa śląskiego i opolskiego. Po ubiegłorocznym sukcesie Korzeńca spektaklem roku została Piąta Strona Świata na podstawie powieści Kazimierza Kutza. To dowód na to, że literackie adaptacje stają się naszym towarem eksportowym. Wybór laureatów z roku na rok jest trudniejszy. Tym razem w konkursowe szranki stanęło sześćdziesiąt pięć spektakli i ponad sześćset artystów z naszego województwa.
Oprócz tych osób, którzy przychodzą na przedstawienia, warto, żeby fachowcy ocenili i wyszukali najlepszych aktorów, najlepsze role, najlepsze spektakle i najlepszych reżyserów. Jest kilka kategorii nagród Złote Maski i we wszystkich jest co nagradzać.
Wyróżnienie w każdej z kategorii to nie tylko docenienie kunsztu artystycznego, ale i prestiż. Zdaniem twórców ta nagroda smakuje szczególnie.
Ona jest przede wszystkim bardzo ważna dla artystów. Ta praca, której normalnie widz nie widzi, te miesiące prób, również miesiące pracy scenografów, choreografów, reżyserów, w tym dniu, w przededniu, akurat w tym roku tak się złożyło, że w przededniu Dnia Teatru, jest nagradzana, jest pokazywana, jest doceniana.
Tegorocznym zwycięzcą gali, która odbyła się w Sosnowieckim Teatrze Zagłębia, okazał się zespół Teatru Śląskiego, który zwyciężył w trzech kluczowych kategoriach: spektakl, reżyser i rola męska. Nominacji dla Teatru Śląskiego było więcej.
Spektakl Cinema, który był produkowany przez Teatr Śląski, ma trzy nominacje za najlepszy spektakl. Francesco Fassone, który przyjechał z Turynu, ma nominację za reżyserię, a Wiesław Kupczak, nasz aktor, za rolę w tym spektaklu. A oprócz tego cztery nominacje ma Piąta Strona Świata, którą miałem przyjemność reżyserować, Kazimierza Kutza.
Właśnie za rolę w tym spektaklu główną nagrodę w kategorii rola męska otrzymał Dariusz Chojnacki. Jego zdaniem tego typu wyróżnienia przynoszą nie tylko satysfakcję, ale i podnoszą poprzeczkę. O sukcesie spektaklu decydują jednak widzowie.
Myślę, że dobry spektakl to też, to też dużo widzów i widzowi się też podoba. A myślę, że jeśli chodzi o Złote Maski, to raczej, raczej przeważnie wygrywają najlepsze spektakle, mam takie wrażenie, w regionie, tak mi się wydaje. No to już pozostawię widzom do ocenienia.
Złotą maskę za rolę żeńską przyznano Danucie Lewandowskiej, która wcieliła się w tytułową postać matki w sztuce wystawionej w Teatrze Nowym w Zabrzu. Jury przyznało także nagrody specjalne za spektakl Synek zrealizowany w Muzeum Górnictwa Węglowego i za kostiumy do spektaklu Noc w Wenecji. Ta trafiła do rąk Barbary Ptak. Jak sama przyznaje, pomysł na niektóre z kreacji zrodziły się w jej głowie prawie pół wieku temu.
To szalenie dużo nad tym pracowałam i bardzo dużo musiałam wymyślać, a Wenecja to już cudo świata i jeszcze z mężem kiedyś byłam i tak sobie już wówczas pomyślałam, że to taka wspaniała ta Wenecja, i, ale nie wszystko mi się tam tak podobało. Myślę sobie, gdybym ja kiedyś mogła zrobić coś o Wenecji, To na pewno bym wymyśliła inaczej. I tak chyba zrobiłam.
W kategorii scenografia wygrał Paweł Walicki za pracę przy Bobiczku w Teatrze Zagłębia. Spektaklem roku dla młodych widzów został Sen nocy letniej w Teatrze Lalek Banialuka w Bielsku Białej.
Nie tylko dla aktorów, nim.
Odkryciem w kategorii rola wokalno-aktorska została Anna Nowożyn, artystka operowa, która wcieliła się w rolę Elizy w muzykalu My Fair Lady wystawionym na deskach Opery Śląskiej.
Nie spodziewałam się w ogóle nominacji, więc jak się dowiedziałam, to było dla mnie ogromne zaskoczenie. A już tym bardziej nie spodziewałam się, że dzisiaj przyjdzie mi stanąć na tej scenie i odebrać tę nagrodę. Bardzo się cieszę i czuję się naprawdę wyróżniona. A im dłużej tu tam siedziałam i w tym towarzystwie przebywałam, tym bardziej poczułam, jakie to jest ważne wyróżnienie.
Tegoroczną galę wręczenia Złotych Masek uświetnił występ ukraińskiej formacji wokalnej Tercji Pikardyjskiej.